Bartosz Jakimiec, prawnik w kancelarii dr Kamili Matis, ale również osoba, która bardzo mocno związana jest ze światem uważności i światem mindfulness. Poza pracą w kancelarii jest też prezesem Polskiego Instytutu Mindfulness. I dzisiaj Bartosz przygotował wystąpienie, które łączy tak naprawdę dwie jego działki, czyli działkę bycia prawnikiem oraz działkę uważności, bo jak się okazuje, w temacie badania MPU te dwie działki zdecydowanie się łączą. I Bartosz przedstawi nam referat pod tytułem Nieuważny kierowca, kiedy brak uważności może prowadzić do problemów z prawem. Także oddaję Ci głos i bardzo czekam na wystąpienie.
Tak, bardzo, bardzo dziękuję Ci, Jadwigo, za wprowadzenie i za powitanie. Witam bardzo serdecznie Państwa i właściwie Jadwiga powiedziała to, czym chciałbym zacząć to dzisiejsze wystąpienie, czyli właśnie tą kwestię, żeby w tym krótkim referacie połączyć te dwie moje specjalizacje, te dwie kwestie, którymi się żywo zajmuję w swoim zawodowym życiu, czyli kwestię właśnie związaną z prawem i z uważnością. I o tym właśnie chciałbym z Państwem dzisiaj porozmawiać, zaproponować taki temat związany z tym, żeby otworzyć taką nową perspektywę, taką świadomość, że często właśnie to, że my tam gdzieś uważność w ruchu drogowym tracimy, może prowadzić do poważnych problemów i poważnych problemów z prawem, a nawet do skierowania na badanie MPU. I tutaj nie tyle chciałbym się skupiać na takiej uważności na zewnątrz, no bo to jakby bez dwóch zdań wszyscy się zgodzimy, że trzeba być uważnym na innych uczestników ruchu drogowego, że trzeba być uważnym, żeby nie spowodować jakiejś stłuczki przy różnych manewrach w ruchu drogowym, które wykonujemy. Tak, ta obecność, to bycie tu i teraz faktycznie, że jesteśmy w tym momencie danym, kiedy wykonujemy jakieś działanie w ruchu drogowym, a nie gdzieś tam bajamy w obłokach, jest absolutnie konieczne. Tutaj właśnie chciałbym się skoncentrować bardziej na takiej uważności, na to, co się w nas dzieje wewnątrz, w tym momencie, kiedy my wsiadamy za kółko i kiedy my decydujemy się działać w ruchu drogowym i też jak to, kiedy my jesteśmy właśnie nieuważni na to, co się w nas dzieje, na nasze emocje na przykład, na nasze odczucia, które są związane z wydarzeniami w ruchu drogowym, jak to może nas doprowadzić do problemów z prawem. No bo właśnie to jest taki temat, o którym z Państwem chciałbym dzisiaj porozmawiać, zaproponować w tym krótkim wystąpieniu, czyli temat umiejętności radzenia sobie z emocjami, uważności na nasze emocje, a raczej braku uważności i tego, czym może to skutkować w naszej sytuacji prawnej, tak? Czyli czy nawet możemy zostać skierowani na badanie MPU, kiedy faktycznie gdzieś wykażemy się takim zachowaniem, które będzie wskazywało, że my z tymi umiejętnościami radzić sobie nie umiemy. I tutaj wcześniejsze wystąpienia bardzo mocno wskazywały, jak ważne jest właśnie umiejętność radzenia sobie ze stresem też właśnie w ruchu drogowym, bo zachowanie w ruchu drogowym, jazda w ruchu drogowym też może wywoływać wiele stresów, wiele takich potencjałów, które są dla nas stresorami i mogą być dla nas denerwujące i wyprowadzające z równowagi. I jak ważne jest właśnie, żeby tymi emocjami kierować, być panem, być panią tych swoich emocji, mieć je na wodzy, a nie żeby one wymykały się nam spod kontroli, no bo to wymknięcie spod kontroli może prowadzić do poważnych, poważnych problemów. W ogóle chciałbym Państwu zwrócić uwagę, że istnieje coś takiego w kontekście właśnie całego orzecznictwa i dogmatyki związanej z ocenianiem zdolności kierowców do poruszania się, do bezpiecznego poruszania się w ruchu drogowym. Istnieje takie pojęcie jak niezdolność charakterologiczna do prowadzenia pojazdów. I właśnie pod tą taką niezdolnością charakterologiczną, takie po niemiecku charakterliche Ungeeignetheit, kryją się właśnie takie określenia jak nieumiejętność radzenia sobie z emocjami, zbyt takie bezwzględne, mocne egzekwowanie swoich jakby zachowań, swoich celów bez patrzenia i bez uwzględniania innych członków ruchu, innych uczestników ruchu drogowego. To są wszystkie takie okoliczności, których już nasze zachowanie, jeżeli pokazują taką niezdolność charakterologiczną, mogą nas prowadzić do tego, że nawet utracimy prawo jazdy, że nawet sąd zdecyduje się w wyroku karnym odebrać nam prawo jazdy, albo urząd zdecyduje się nas skierować na badanie MPU, bo stwierdzi, że na przykład nie umiemy panować nad emocjami, jesteśmy zbyt agresywni w ruchu drogowym. I właśnie takie badanie MPU, które sprawdzi to, czy my w przyszłości już będziemy potrafić się zachowywać w ruchu drogowym pod względem umiejętności panowania naszymi emocjami, będzie wskazane, żeby nas na nie skierować. Tutaj też w ogóle należy zauważyć, wprowadzając do tego tematu, że samo to, i to wynika z orzecznictwa i wynika też z badań empirycznych, że sam fakt, że ktoś jest w jakiś sposób agresywny, jest w ten sposób agresywny poza ruchem drogowym, może prowadzić do stwierdzenia, że on również w tym ruchu drogowym będzie agresywny. Czyli jeżeli wykazujemy jakieś zachowania agresywne, popełniamy przestępstwa związane z używaniem przemocy, z używaniem przemocy wobec innych osób, wobec rzeczy, to już taka przesłanka może wskazywać, że my również możemy takie zachowania agresywne, zachowania niekontrolujące, nie pokazujące, że nie potrafimy kontrolować naszych emocji, możemy takie zachowania popełniać w ruchu drogowym. No i często faktycznie zdarza się i są na to wyraźne przykłady, w orzecznictwie sądów administracyjnych, jak i sądów karnych, że właśnie zachowania w postaci stosowania przemocy, stosowania oporu wobec funkcjonariuszy policji, którzy kontrolują, obrażania tych funkcjonariuszy, stosowania wobec nich gróźb mogą prowadzić do tego, że ktoś utraci uprawnienia, że sąd stwierdzi, że ta osoba jest niezdolna do prowadzenia pojazdów i razem z takim wyrokiem za zachowania agresywne, tak, zachowania agresywne, które też czasem nie są związane stricte z zachowaniem w ruchu drogowym, może orzec taki środek w postaci odebrania uprawnień i po prostu później będzie trzeba robić badanie MPU, żeby odzyskać te uprawnienia. Mogą to też być typowe zachowania w ruchu drogowym, czyli tutaj bardzo też taki popularny przypadek, mówiliśmy o punktach karnych, sytuacja, w której ktoś na przykład wielokrotnie, znacznie, istotnie przekracza prędkość, to też wskazuje się w orzecznictwie, że takie zachowanie może stanowić wyraz takiej agresji, która jest właśnie wysłowiona w tym przekraczaniu prędkości i takiej nieumiejętności radzenia sobie nad swoimi emocjami. Także osoby, które faktycznie gdzieś tam mają z tym wyzwanie, że tą prędkość przekraczają, radzę bardzo na to uważać, bo można się któregoś dnia spotkać, że odbierzemy sobie pocztę i znajdziemy tam wezwanie od Urzędu do Spraw Ruchu Drogowego ze skierowaniem na badanie MPU, żeby sprawdzić, czy nie jest ten potencjał agresji nie jest tak duży, że on zagraża innym uczestnikom ruchu drogowego. Też podaje się taki przykład w orzecznictwie, jeden z przypadków, który miał miejsce w Monachium, że jeden z uczestników ruchu drogowego zajechał drugiemu drogę, czyli sytuacja, która się po prostu gdzieś tam często, często zdarza, no i ten drugi go strąbił. <clears throat> I ten, któremu tą drogę faktycznie zajechano, zareagował w tak agresywny i w tak emocjonalny sposób, że zaczął gonić tą osobę, zajechał jej drogę, wyciągnął ją z samochodu i dokonał jej pobicia i to jeszcze bardzo takiego dotkliwego, związanego z użyciem niebezpiecznego narzędzia. No i tutaj sąd też zdecydował się, że taką osobę trzeba wykluczyć z ruchu drogowego, czyli ten tak brak uważności na te moje wewnętrzne stany, tak, na te moje emocje, co się we mnie dzieje, tak, w tej sytuacji i dlaczego ja po prostu nie mam tej przestrzeni między bodźcem a reakcją, tak, tylko że ktoś mnie zdenerwuje, no to ja od razu idę w bijatykę, idę w takie jakieś swoje reaktywne zachowania, że to może nas bardzo mocno prowadzić do tego, że spotkamy się z takim rozstrzygnięciem, że należy nam odebrać prawo do prowadzenia pojazdów. Także taki kierowca też powinien być uważny pod względem właśnie kontrolowania swoich emocji. I tutaj nawet Państwu przytoczę fragment tego wyroku uzasadnienia sądu, który zdecydował się odebrać uprawnienia temu człowiekowi, który właśnie dokonał pobicia innego uczestnika ruchu drogowego, że sąd stwierdził, że oskarżony nie panował nad swoimi emocjami i wykazuje tym samym pewne wady charakteru, tak? Pewne takie braki charakterologiczne, które wskazują, że stwarza on zagrożenie dla bezpieczeństwa w ruchu drogowym dla innych uczestników, tak? I w prowadzeniu pojazdów mechanicznych. I przestępstwo właśnie, to popełniane przestępstwo uwypukla wysoki potencjał agresji oskarżonego i jego oczywistą nieumiejętność radzenia sobie ze stresującymi sytuacjami w ruchu drogowym. Także to jest jakby to pokazuje, jak ważne jest to, o czym mówiliśmy wcześniej, w tych wcześniejszych wystąpieniach, żeby umiejętnie radzić sobie ze stresem, umiejętnie radzić sobie z emocjami, bo to często właśnie prowadzi nas do tego, że możemy utracić uprawnienia. Czy tak jak pani Natalia zwróciła uwagę, to, że gdzieś tam łapiemy te punkty, też z czegoś wynika, tak? To nie jest tak, że my notorycznie przekraczamy prędkość, bo tak. To jest często właśnie gdzieś upuszczenie naszych emocji, bo my jesteśmy tym panem i władcą za kierownicą i mamy tą taką pełną kontrolę, no i gdzieś często jest taka jakaś potrzeba puszczenia, wyżycia się w taki, no niestety niezdrowy sposób i zagrażający innym uczestnikom ruchu drogowego, co się spotyka z taką natychmiastową i stanowczą reakcją czy to sądów karnych, czy też Urzędu do Spraw Ruchu Drogowego. I co ważne, Urząd do Spraw Ruchu Drogowego ma bardzo dużo możliwości, bo w ogóle istnieje przesłanka taka skierowania na badanie MPU, że jeżeli ktoś stwarza właśnie, popełnia jakieś przestępstwa i to są poważne, poważne przestępstwa, poważne przekroczenia przeciwko prawu i te przekroczenia pokazują, że ktoś taki pokazuje swoim zachowaniem wysoki potencjał agresji, nieumiejętności kierowania swoimi emocjami i przez to stwarza zagrożenie w ruchu drogowym, to taka osoba może być po prostu skierowana na badanie MPU, tak? I może być właśnie w tym skierowaniu postawione pytanie, czy należy oczekiwać, że osoba badana ponownie popełni poważne przestępstwo, które jest w pewnym związku z ruchu drogowym, w szczególności w takim związku, że istnieje ten duży potencjał agresji, który stwarza zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego. I mamy tutaj typowe przestępstwa pospolite, które tak naprawdę mogą nas doprowadzić przed oblicze tutaj w tym przypadku Urzędu do Spraw Ruchu Drogowego, czyli jakieś właśnie wymuszenia, zniewagi w ruchu drogowym, to już wspominałem, stworzenie zagrożenia w ruchu drogowym, zlekceważenie pierwszeństwa pojazdów, jest takich 7 grzechów głównych, których popełnienie też może nas prowadzić do utraty uprawnień, czy też właśnie niebezpieczne uszkodzenie ciała. To są wszystko takie, ktoś by pomyślał, tak, przestępstwo pospolite, ale one też mogą wskazywać, że jesteśmy niezdolni do prowadzenia, do zachowywania się w ruchu drogowym w sposób bezpieczny. Także Zdarzało się, że jeżeli ktoś na przykład dostał wyrok za groźby, dostał wyrok za wymuszenia, dostał wyrok za obrazę, za stawianie oporu funkcjonariuszom, za uszkodzenie ciała, czyli przestępstwa typowo pospolite, czy za rozbój, to również gdzieś tam Urząd do Spraw Ruchu Drogowego interesował się tą sytuacją i stwierdzał, że tutaj no, warto sprawdzić, czy taka osoba nie stwarza tego, nie ma tego wysokiego potencjału agresji, który by wyeliminowywał, który ją wykluczał z bezpiecznego poruszania się w ruchu drogowym. No i tym się już zajmuje psycholog, tak? Tym się zajmuje psycholog, który weryfikuje to w ramach badania MPU i dokładnie sprawdza, tak? Jakie właśnie ta osoba ma narzędzia do radzenia sobie z emocjami. No jeżeli tymi narzędziami jest faktycznie naruszanie prawa, naruszanie dóbr prawnych innych osób, czy też właśnie zachowania niebezpieczne, zachowania ryzykowne w ruchu drogowym, no to trzeba taką osobę w stanowczy sposób po prostu z ruchu drogowego wykluczyć. Więc trzeba tu bardzo na to uważać, bo już mieliśmy kilka takich sytuacji z klientami, że dziwili się, że jakieś właśnie zachowania, które pozornie też nie miały nic wspólnego z ruchem drogowym, prowadziły ich do tego, że zostały skierowane na badanie MPU. I tak jak tutaj Państwu właśnie zwracałem na to uwagę, jest taka jednoznaczna linia orzecznicza, która właśnie mówi, że jeżeli ktoś dopuszcza się zachowań agresywnych, nie umie panować nad swoimi emocjami poza ruchem drogowym, to z dużym prawdopodobieństwem ten sam problem będzie występował w ruchu drogowym. I to jest zawsze ta droga, która jest już zresztą wytyczona przez orzecznictwo, którą urzędy do spraw ruchu drogowego podążają i wyznaczają ją dla tych osób, które gdzieś w taki sposób nieuważny na siebie, nieuważny na swoje emocje się zachowują. Dlatego ja bardzo podpisuję się pod tym, co zostało powiedziane wcześniej. Jeżeli faktycznie gdzieś tam czujemy, zidentyfikujemy już w tym swoim ciele, tak, bo zazwyczaj to się tam kryje, jakieś napięcie, jakiś dyskomfort, jakiś niepokój, jakiś ścisk, czy pojawią się jakieś myśli, które nam mówią, pokaż mu środkowy palec, albo zajedź mu drogę, albo go strąb, albo nie daj Boże przywal mu w nos, to dobrze sobie to myśl zauważyć, zatrzymać się, zrobić sobie 2, 3 wdechy i wydechy i pójść w inną stronę, tak? Tak jak tutaj powiedziała, było wcześniej właśnie powiedziane w wystąpieniu, tak, że normalnie bym mu przywalił, ale teraz tego nie zrobiłem, zrobiłem te 2 wdechy i wydechy i powiedziałem, że idź, wyładowuj tę emocję gdzie indziej. No i ja do tego Państwa bardzo właśnie zachęcam, żeby być uważnym na siebie, być uważnym na swoje emocje, być uważnym na swoje odczucia które pojawiają się w czasie poruszania się w ruchu drogowym i właśnie, żeby tych odczuć słuchać i nie zawsze podążać za myślami, które mówią wyżyj się, bądź agresywny, przywal mu albo pokaż mu, kto tu rządzi, no bo często ten ruch drogowy to jest jak taka trochę miejska dżungla, w której pokazujemy, kto ma silniej, kto ma większe muskuły i je prężymy, a tutaj no nie o to chodzi, tu jednak chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo nas wszystkich, naszych rodzin, naszych dzieci i taka uważność na siebie i na to, co my czujemy w tym ruchu drogowym jest niezwykle, niezwykle istotna. Dlatego bardzo, bardzo do tego zachęcam i mam nadzieję, że takie właśnie zwrócenie uwagi na to, że zachowania agresywne, zachowania przemocowe, zachowania wskazujące na nieumiejętność pracy z emocjami mogą nawet właśnie doprowadzić nas do odebrania uprawnień, doprowadzić nas do skierowania na MPU, że takie zwrócenie Państwu uwagi na ten aspekt było interesujące, bo zawsze się mówi o tym, że to MPU to są narkotyki, to są właśnie punkty karne, jakieś poważne przekroczenia, to jest alkohol, a rzadko się mówi, że to jest brak uważności i nieumiejętność radzenia sobie ze swoimi emocjami i upuszczanie sobie tych emocji na innych uczestnikach ruchu drogowego, że to też może nas zaprowadzić naprawdę w strony, w których nie chcemy być. Jeżeli już by się to faktycznie komuś zdarzyło, to tutaj zawsze jest dobra współpraca zarówno prawnika, jak i psychologa, co też my zresztą w kancelarii pani mecenas dr Matis razem z gabinetem Malolepsza Praxis mocno praktykujemy, bo my mamy takie bardzo holistyczne spojrzenie i wierzymy w to, że ten problem prawny często jest też problemem takiej natury psychologicznej, bo jednak mamy do czynienia z człowiekiem, a gdzie jest człowiek, tam jest psychologia, dlatego to gdzieś zawsze ze sobą należy łączyć i po prostu te działania budować wspólnie i w ten sposób wspierać, no i prowadzić do tego, żeby w przyszłości już takich zagrożeń nie było i żeby do tych przestępstw czy wykroczeń w oparciu o zwiększony potencjał agresji, czy też inne przyczyny nie dochodziło. Także dziękuję Państwu serdecznie.